W kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta. Yy, patrzcie, dzisiaj wam wszystko pokażę, jaką bazę zrobiłem. Patrz, tu mamy tak. Yy, przejście do Netheru. Mamy tak. Mamy tu krowę. Ta krowa się nazywa Gruba, Spasio, Gruba, Grube Krówsko, Ryszard i Świnka Halinka. Dobra. Tu mam jeden, na pewno krowa się nazywa Kloc. Yy, idziemy do mojego domku. Tu były ostatnio drzwi, ale je popsułem, bo mi się nie podobały. Tu jest mój dom. Wszystko jest poukładane. Jak coś to, jak widzicie, że tu są te rzeczy takie żelazne, to musiało tak być, bo po prostu nie chciało mi się iść po bloki. A tu mam skrzynkę z jedzeniem. Sam robiłem to w ogóle. Troszkę. Nie brałem tego z Creative'a. Yy, tu mam taką tajną bazę pod ziemią. Patrzcie, tu mam wszystkie skrzynki. W tej skrzynce... Ej, którejś tu skrzyn... O, tej skrzynce są też fajne rzeczy. Ale w tej... Patrzcie, ile diamentów. Patrzcie, ile diamentów. No i, i właśnie do was jeszcze pokażę ule, bo mo- może was to ciekawić. Ale nauczyłem się ostatnio farbować ten, jak mam obrącz dla psa, nauczyłem się ją farbować. I muszę zrobić jakieś lepsze wyjście, więc muszę otworzyć tak. I to jest najgorsze. Jestem na dworze, Jezu, na dworze, najgorzej. Na dworze jestem. Na dworze, najgorzej, muszę... Wejdę sobie kominem. No, a no bo nie. Pokażę wam, tu mam tak. Tu mam tyle uli. Tu idziemy tu. Tu też są ule. Idziemy jeszcze tu. Też są ule. I tu, tu też są ule. Tu, tu jest więzienie, tu. Bedrocka. Tu mamy to. Wielkie. Tu mamy dom wi villagerów. Tylko one już chyba stąd poszli. Też go sam robiłem. Jakieś ziemniaki tu są. Tutaj samym damy butelkę miodu. A temu dam creepera. Creepera, bo to mi niepotrzebne. To, co jest mi niepotrzebne, im to daję do skrzynek. Kiedy? Żeby oni to mieli.
No jeszcze, no. Coś bym mógł wam takiego ciekawego pokazać, bo ja nie wiem. Dziury robiłem z T N T. Te wszystkie dziury. Tu w skrzynce, nie wiem po co ta skrzynka tu jest. Tu mam plantację drzew gdzieś. Czekaj, ja te drzewa sam tu sadziłem, jeszcze sam, patrzcie. Jeszcze nie wszystkie są posadzone. Tu wejdziecie, to zobaczycie nawet. Tu będę jak będzie na przetrwaniu, to sobie tu będę, jak nie będę miał drewna, szybko se zetnę. I tu było gdzieś na pewno moje pole. No i gdzie ono jest teraz? Tu jest pole. Tak, tu jest pole moje. Tu było moje pole na pewno. Czekaj, tu jest na pewno <laughs> rośnie kawałek. Tu jest moje pole, o. Jeszcze nie rosną arbuzki, ale będą za niedługo rosły. Yy... O, tam widzę, że już się robi, zrobił miód. Jak na przykład nie wiecie, kiedy będzie miód, to właśnie tak będzie wyglądało to. Tak u moich pszczół. Tu mam króliki. Fajnie to zrobione. Będę jeszcze mu to <laughs> im lepiej robił, bo to jest tak sobie na szybkiego zrobione. Yy, tu będę akurat robił za niedługo jakieś nowe rzeczy, więc nagram odcinek. Jak będę coś tu robił, na razie to wszystko podpaliłem, żeby te drzewa się paliły, żeby robić jakieś tam inne ciekawe rzeczy. To miałem taki zamiar zrobić, ym, jakby to powiedzieć wam, no, zrobić jakiś domek nowy, fajny. Tu mi się podoba taka pustynia. Tu będzie, tu będzie jeden koń chodził. I co tu jeszcze? O, to jest owca. Tu robię, robiłem most taki. Będę go jeszcze naprawiał. Dobra. I co jeszcze? Tu mam zrobiony śnieg, bo to były bałwany. Jak nie wiecie, jak się robi bałwany, właśnie tak, jak wam teraz pokażę. Tak właśnie się robi bałwany. A jak się robi golema, wam teraz też pokażę. Golem musi być tu, tutaj. Podacie tak, tu i tu. I dajecie taką właśnie dynię. I macie golemika. Ładnego. A jak ten pies się nazywa? Czekaj. Pimpek. Dobra, Pimpek. Tu się nazywa tak. Myszojeleń. Dziecko dwa. Tam to się nazywa dziecko. A tu była jakaś dziura po prostu chyba zrobiona. Dobra, tym mogę właśnie skończyć ten odcinek, więc pa!